Remek Siudziński, rocznik 1974. 10 lat temu zdecydowałem się, że w 40. urodziny stanę na mecie najcięższego wyścigu kolarskiego na świecie Race Across America. Przez lata ciężko trenowałem, przede wszystkim w nocy. Moja żona i dwójka dzieci i pracodawca, Grupa Pracuj, bardzo mnie dopingują. Do tej pory zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. Teraz potrzebuję Twojego wsparcia. Mam niecałe 48 godzin na zebranie 5700 zł. Kwoty, która pozwoli zakończyć zbiórkę na portalu Polak Potrafi i pomoże zakupić dwa rowery. Na tych rowerach ja, pierwszy Polak w historii polskiego sportu, samodzielnie, solo, w ciągu 12 dni przejadę 4800 km w poprzek Stanów Zjednoczonych i stanę na mecie Race Across America. I Ty będziesz częścią naszego dużego narodowego sukcesu. Wpłaty przyjmowane są do godziny 18 w piątek 16 maja. www.polakpotrafi.pl/ultrakolarz.